W poprzednim odcinku na kanale Topik i Topcia Katie trafiła do szpitala. Dziewczynka bardzo źle się czuje. Badania wykazały, że serce Katie jest osłabione, a to wszystko przez drastyczne odchudzanie się. Wszyscy bardzo martwią się o Katie. Chcieliby, aby wróciła do zdrowia jak najszybciej. Zobaczmy, jak dzisiaj czuje się Katie. Czy jej stan zdrowia się poprawił? Zapraszam Was do oglądania, zostawiania łapek w górę. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. Miłego oglądania!
Topik i Topcia.
Oh my gosh, jakie nudy w tym szpitalu! Ja tu nie wytrzymam! Hej, Katie. O, redki beretki! Wojtek? A co ty tutaj robisz? <laughs> Estera mi powiedziała, że jesteś chora, że jesteś w szpitalu. Postanowiłem cię odwiedzić. Oh my gosh, Wojtek! A ja tak źle wyglądam. Nieumalowana, nieubrana, nieuczesana. Oh my gosh! A przestań, wyglądasz bardzo ładnie. Oj, Wojtek, ja wiem, że ty tak mówisz tylko po to, żeby mi nie było smutno. Dziękuję ci bardzo. Czemu postanowiłeś mnie odwiedzić? Wszyscy przyjaciele się o ciebie martwią. Przyniosłem ci koszyczek pełen słodkości. O, redki beretki, same słodycze, same tuczące rzeczy. No tak, Katie, bo ty musisz teraz dużo jeść, musisz przytyć. No, nie mogę przytyć, bo będę gruba i wszyscy będą się znowu ze mnie śmiać. Katie, nie jesteś gruba, jesteś bardzo ładna. Oh my gosh, dziękuję ci bardzo, Wojtek. Jesteś przemilutki, przesłodziutki. Katie, wiesz co? Może byśmy poszli coś zjeść. Tutaj w szpitalu jest taka mała restauracyjka. No dobrze. Zapraszasz mnie? To okej, pójdę chętnie z tobą. No to chodź. Zaraz, zaraz, Katie. A dokąd ty się wybierasz, co? Ja chciałem zabrać Katie do restauracji szpitalnej, żebyśmy coś zjedli, żeby ona coś zjadła. Oh my gosh, panie doktorze, ja się tak nudzę w tym szpitalu. Ja już z nudów no normalnie nie mogę wytrzymać. Proszę pozwolić mi pójść. O, widzę, że kolega bardzo o ciebie dba. Fantastycznie, dobrze by było, gdybyś coś zjadła. Jasne, idźcie, tylko wróć niedługo. Będziesz musiała dostać kolejną porcję kroplówki. Okej, proszę pana, niedługo wrócimy.
Mamo, co robisz? Właśnie się zabieram za pieczenie babeczek. O, babeczki, uwielbiam. Może zrobisz trochę więcej, to zaniosę Katie do szpitala. No pewnie, a jak ona się czuje? Przez telefon mówiła, że dzisiaj o wiele lepiej niż wczoraj, także bądźmy dobrej myśli. Katie na pewno szybko się wyleczy. No, tylko oby się więcej nie odchudzała. Myślę, że w szkole powinni nauczyciele poruszyć temat hejtu. Tak, też tak myślę. Jak widać, nie wszyscy rozumieją, że hejt jest bardzo zły. Te dziewczyny doprowadziły Katie do okropnego stanu. W sumie, mamo, i tak nie mam co robić. Pomogę ci upiec te babeczki. Dobrze. Proszę bardzo, Katie, twoje jedzonko. O, Redki, dziękuję ci bardzo, Wojtek. Ale wiesz co, strasznie się wstydzę. Wstydzisz? Czemu? No zobacz, jak ja wyglądam. Jestem w szpitalnej piżamie. Okropnie się czuję. Gdybym wiedziała, że przyjdziesz, to bym się chociaż ubrała. Mama mi jeszcze nie przywiozła mojej domowej piżamy, dlatego tak źle wyglądam. No przestań, niczym się nie przejmuj. Ważne, że jesteśmy tu razem i że mogę chociaż trochę poprawić ci humor. Oh my gosh, Wojtek, ty jesteś taki miły. Normalnie aż mi apetyt wrócił. No to super, zajadaj się. Dziękuję ci bardzo. Nie ma za co. Posiedzę z tobą. Mam trochę wolnego czasu. Super, Wojtek. Ja się tutaj tak nudzę. No to mogłem ci przynieść jakieś książki albo coś, a nie słodycze, żebyś miała co robić. Ale ja lubię słodycze i chętnie je zjem, a książek nie lubię czytać. No co ty, ja uwielbiam. Bardzo lubię książki przygodowe. Musisz jakąś przeczytać, na pewno ci się spodoba. No dobrze, to może następnym razem przyniesiesz mi książkę. Spróbuję ją przeczytać, ale nie obiecuję, że dam radę. Strasznie się nudzę podczas czytania. No co ty, przyniosę ci taką książkę, że na pewno ci się spodoba. Świetnie, mamo. To ciasto mamy już gotowe. Tak, teraz przydałyby się truskawki. O nie, zapomniałam o truskawkach, nie kupiłam ich. To nic, mamo, przejdę się do sklepu. A co wy tutaj pichcicie, co? Babeczki, ale zapomniałam o truskawkach. Topcia idzie do sklepu, może pójdziesz razem z nią. No w sumie to mogę iść, i tak nie mam nic lepszego do roboty. No dobra, to pójdziemy razem. Tylko truskawki, mamo? Nic więcej nie trzeba? Tak, tylko truskawki. Okej.
Kilka minut później. Katie, a czym ty się w ogóle interesujesz, co? Co lubisz robić w wolnych chwilach? O, redki, beretki, Wojtek, no ja to się interesuję modą. Uwielbiam robić sobie make-up, fryzury. A, no, a tak poza tym? Jak byłam ostatnio z Topcia na tym wyjeździe, wiesz, tym kamperem. No, szkoda, że z wami nie pojechałem. No, to mi się tam bardzo podobało, czyli to znaczy, że lubię podróże. No to wiesz co, Katie? Jak przytyjesz i będziesz już zdrowa, to zabiorę cię na wycieczkę. Co ty na to? Oh my gosh, no pewnie, ja bym chciała, Wojtek, no oczywiście, że tak. No to teraz masz motywację. Musisz przytyć. Oh yes, teraz będę jadła. Za dwóch. Tylko tak, żeby nie być gruba, bo wtedy mnie nie zabierzesz na wycieczkę. Zabiorę, nawet jak przytyjesz bardzo dużo. A dokąd byś chciała pojechać, co? No nie wiem, Wojtek, musiałabym się zastanowić. A może ty coś wymyśl? Niech to będzie niespodzianka. Dobra, wymyślę coś naprawdę ekstra. Dziękuję ci bardzo, że do mnie przyszedłeś. Wiesz, powiem ci coś zabawnego. No co? Ach, jak się dowiedziałam, gdzie mieszkasz, to chciałam przyjść cię odwiedzić, ale jakoś tak nie starczyło mi odwagi. Bardzo mi się spodobałeś, jak zobaczyłam cię po raz pierwszy. Tylko ja to zawsze się tak wygłupię. Albo powiem coś głupiego, albo nie wiem. No co ty dzisiaj nic głupiego nie powiedziałaś. Ogólnie to jesteś bardzo fajna. Polubiłem cię. Ja ciebie też, Wojtek. Jak znajdę czas, to jutro też cię odwiedzę. Oh my gosh, byłoby super. O, tu jesteś, Katie. No dobrze, wracaj do łóżka, czas na kroplówkę. O, redki, beretki, znowu leżenie w łóżku. Ta kroplówka tak wolno leci. Och, nie można tego jakoś przyspieszyć? Nie, nie można. No dobrze, to ja będę już uciekał. Och, szkoda. No dobrze, to do zobaczenia, Wojtek. Do zobaczenia, Katie, pa. Oho, czyżby twój chłopak? No, proszę pana, ale mam nadzieję, że kiedyś nim będzie. Bardzo mi się podoba. Jest taki przystojny. Żebyś miała siłę na spotkania z nim, musisz dostać kroplówkę, żebyś wyzdrowiała. Jaj, no wiem, wiem. Mam tego serdecznie dość. Pracuję od rana do nocy. Proszę znaleźć jakiegoś pracownika, który będzie mnie zmieniał po południu, chociaż na kilka godzin. Chcę wracać wcześniej do domu. Mówiłem ci przecież, że nie ma pracowników. Nie będę zatrudniał nowych. Każdy chce pracować cały dzień, a nie tylko 2-3 godzinki, bo ty chcesz wrócić wcześniej do domu. A truskawki chyba będą u góry. Musiałbym zatrudnić jakiegoś ucznia. Tylko oni mogą przychodzić do pracy na 3-4 godziny, a nie na cały dzień. No nie wiem, czy znajdę kogoś takiego. Proszę pana, szuka pan pracownika do sklepu? Tak, szukam.
Mój pracownik jest zmęczony. Muszę go trochę odciążyć. A może ja bym mogła przyjść do pracy? Topciu, ty do pracy, do sklepu, no co ty teraz? No a czemu nie? Słyszałam, jak pan mówi, że uczeń by się nadawał. Mogłabym przychodzić popołudniami na 3-4 godzinki, tak jakby pan chciał.
No nie wiem. Zostaw mi do siebie namiary, zadzwonię do ciebie.
Okej, zostawię panu mój numer telefonu. Topciu, no co ty? Okej, zapisałem twój numer. No i super, może pan zadzwonić. Wiem, że się sprawdzę. Będę super sprzedawcą.
Nie no, na razie nic nie będziesz sprzedawać. Będziesz sprzątać w sklepie.
Okej, mogę sprzątać.
No to będziemy w kontakcie.
Topciu, po co ci praca w sklepie? No co ty teraz? No a czemu nie? Mogłabym sobie dorobić. Zarobię trochę kasy i będę mogła sobie kupić coś fajnego. Przecież dostajesz kieszonkowe. Ale będę miała więcej pieniędzy, to chyba dobrze, nie? Niedługo wakacje. Jak zacznę pracę w tym sklepie teraz, to w wakacje na pewno też będę mogła pracować. Będę przychodzić na 3-4 godzinki i dorobię sobie kasę, czegoś się nauczę. O, Redki, no jak chcesz, no twoja sprawa. Ciekawe, czy mama się zgodzi. Na pewno się zgodzi. Dobra, chodź po te truskawki. Godzinę później. Hej, Katie. Oj, zasnęła. O, Esti, cześć. No cześć. Postanowiłam cię odwiedzić. Przyniosłam ci grę, żebyś się nie nudziła. O, Redki, dziękuję. Wiesz, że był u mnie twój brat? Naprawdę? Nic mi nie mówił, że do ciebie idzie. Jakbym wiedziała, to bym przyszła razem z nim. No, tak dobrze, że przyszedł sam. Przynajmniej mogłam spędzić z nim trochę czasu. O, rety Esti, jaki on jest przystojny. Przystojny? Mój brat? No co ty? Wiesz, Katie, on nie ma dziewczyny, także w razie czego możesz do niego podbijać. No tak, ale jak kiedyś chciałam do niego numer telefonu, to nie chciał dać. Oj, to było kiedyś, a może teraz chce. Lepiej mi powiedz, jak się dzisiaj czujesz? No, dzisiaj o wiele lepiej niż wczoraj, ale jeszcze będę miała różne badania, bo coś mam z sercem. Słabo bije czy coś takiego. Ojej, brzmi poważnie. Przez to całe odchudzanie, same problemy. Mogłam się nie odchudzać aż tak. To było bardzo nieodpowiedzialne. No ale już nie będziesz się odchudzać, prawda? No, już nie będę. Na pewno nie będę brała żadnych tabletek na odchudzanie. Esti, ale czemu ty przyszłaś sama? Gdzie jest Topik i Topcia? A nie wiem, w sumie to nawet nie pomyślałam, żeby do nich zadzwonić. Chciałam przyjść do ciebie sama. Chyba że mam sobie iść. No, Esti. Och, kiedyś się nie lubiłyśmy, ale teraz już nic do ciebie nie mam. Cieszę się, że do mnie przyszłaś. Będziemy mogły sobie poplotkować.
Chodź, pójdziemy do szpitalnego sklepiku, kupimy sobie jakiś magazyn modowy. No i jakbyście się zgodzili, to by było ekstra. Mogłabym chodzić po szkole do tego sklepu, dorobić sobie.
No, Topciu, no ja nie mam nic przeciwko.
O, no to już mamy jeden głos na tak. A ty, mamo? Ach, kochanie, jeżeli brakuje ci pieniędzy, to wystarczy przyjść, powiedzieć, a my ci damy pieniądze. Ale ja nie chcę, nie o to chodzi. Ja chcę mieć jakieś zajęcie po lekcjach. Zresztą niedługo są wakacje. Mogłabym sobie chodzić właśnie w wakacje tam dorabiać. No mamo. No nie wiem sama, no. No dobrze, no niech będzie. Juhu! Ja to ciebie naprawdę, siostra, nie rozumiem. Po co ci praca? Nie lepiej spędzać czas z przyjaciółmi, z nami? No przecież będę się z wami spotykać. Nie będę tam chodziła codziennie do pracy, a nawet jeśli, to tylko na kilka godzin, nie na cały dzień. No na cały dzień nawet byś nie mogła, jesteś za młoda.
Bylebyś szkoły nie zawaliła, Topciu.
Nie zawalę, tato. Już niecały miesiąc i będą wakacje. Juhu, ja nie mogę się doczekać. Wakacje są najlepsze. No tak, to prawda.
Kochanie, a tak w ogóle to mieliśmy pojechać do naszego domku na plaży.
No tak, ale tak wyszło z Katie i w ogóle. No pojedziemy. Może w przyszły weekend, mamo. No właśnie, w przyszły weekend pojedźmy.
No właśnie, chciałaś jechać.
No dobrze, to możemy pojechać w przyszły weekend. Juhu, ale super! Może Katie wyzdrowieje i będzie mogła jechać razem z nami. A, wolałabym zabrać Patryka. Myślałam, że pojedzie z nami Patryk i Estera. O, no dobra, super pomysł. Ja nie wiem, po co Topcia chce iść do pracy.
Och, pewnie zbiera na coś pieniądze. Może musi uzbierać jakąś dużą sumkę.
No to mogłaby nam powiedzieć, dołożylibyśmy jej.
Ciesz się, że twoja córka jest ambitna i chce coś robić.
Ciekawe, czy właściciel sklepu zadzwoni i czy weźmie mnie do tej pracy. Byłoby ekstra, bardzo bym chciała. No wiem, wiem. Zbierasz na coś kasę? Tak, ale na razie nie powiem na co. Och, ty i te twoje tajemnice. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, aby Katie umówiła się z Wojtkiem na randkę. Subskrybujcie kanał Topik i Topcia, aby nie przegapić nowych odcinków, nowych historyjek Toca Boca. Do usłyszenia. Pa!